Dobrze umyte duże ziemniaki nacinamy mniej więcej do 1/3 grubości na krzyż. Następnie szczelnie zawijamy je w folię aluminiową, błyszczącą stroną do środka. Tak przygotowane ziemniaki wkładamy na jakąś godzinę i 15 minut do piekarnika, bądź wrzucamy na rozgrzane węgle drzewne w grillu lub do ogniska. Drobno siekamy szczypiorek, kroimy fileciki anchois bądź płaty śledziowe w zalewie korzennej. Do miseczki wrzucamy groszek, kukurydzę, posiekany szczypiorek, zachowując około 2 łyżek do ozdoby, anchois, dodajemy majonez, wszystko dokładnie łączymy ze sobą i doprawiamy według uznania solą i pieprzem. Ziemniaki są już upieczone, odwijamy delikatnie, aby się nie poparzyć z folii. Rozchylamy w nacięciach, wkładamy po odrobinie masełka, dodajemy sałatkę i gotowe! Smacznego!